Tylko Wam powiedzieć, że te wszystkie informacje, które przedstawiam na blogu czy w formie wideo, są aktualną wiedzą na stan danego dnia. To, że dzisiaj mówię, że to jest fajne, to jest zdrowe, to super wpływa na nasz organizm, nie jest do końca powiedziane, że to samo będę mówić za, nie wiem, 2, 3 lata, czy za miesiąc, czy 2 miesiące. No to są, pamiętajmy, kwestie wiecznego rozwoju. No, my w XXI wieku, gdzie mamy dostęp naprawdę do rzetelnych informacji, tylko musimy się nauczyć z nich dobrze korzystać, bo jesteśmy w wieku przepychu informacji. Tych informacji jest czasami za dużo i musimy się przede wszystkim nauczyć z nich korzystać, korzystać z odpowiednich książek, korzystać z odpowiednich publikacji naukowych, sprawdzać, czy one mają rzeczywiście wartość statystyczną, czy badania mogą mieć potwierdzenie przykładowo w rzeczywistości, bo to, że w laboratorium przykładowo super coś wychodzi i coś jest udowodnione, to jeszcze jest kwestia praktyki, czy rzeczywiście to się pokryje w naszych realiach. Cały czas intensywnie się szkolę, zdobywam wiedzę i weryfikuję swoje umiejętności i wiedzę. Pamiętajmy, dzisiaj też oglądałem Michała Wawrzyniaka, bardzo ciekawy odcinek Lustro, gdzie mówi o update'cie, upgrade'cie, różnie to nazywają. I tu chodzi o to, abyśmy cały czas korygowali swoją wiedzę, nabyte doświadczenia i wplatali je w nasze codzienne życie. I teraz, jeżeli my mieliśmy jakiś pogląd na świat, ale zweryfikowaliśmy nowymi, czy to badaniami, książkami, czy wiedzą po prostu, najzwyczajniej w świecie to nazywając, to musimy po prostu zweryfikować to na poziomie naszej głowy i wpleść w życie, bo no, tylko krowa nie zmienia poglądów i bardzo jest istotne, abyśmy całe życie się rozwijali i korygowali swoje często złe nawyki, złe wybory życiowe, jeżeli chodzi o przykładowo edukację, czy tutaj głównie nawiązuję do diety, treningu, regeneracji. Ja od razu nie wiedziałem, że rewelacyjnie będę się czuć przykładowo jedząc jajecznicę z łososiem od rana. Zawsze jadłem, zawsze. Długi czas jadłem węglowodany, przykładowo w formie płatków owsianych. Po czym po 2-3 godzinach miałem efekt zamulonej bani i jedyne, o czym marzyłem, to znaleźć gdzieś kąt, aby przez 15-20 minut się drzemnąć. A od momentu, gdzie rzeczywiście uzasadniłem, to wszystko zostało uzasadnione na poziomie naszej fizjologii, że mamy bardziej optymalny, stabilny poziom insuliny, nie dochodzi do tak dynamicznego skoku cukru w naszym organizmie, przez co jesteśmy bardziej sfokusowani na energię i możemy robić po prostu rzeczy od rana do południa bardziej dynamicznie, jesteśmy bardziej przede wszystkim Pełni energii. Myślę, że to jest najlepsze słowo, bo swojego czasu, gdy jadłem węglowodany, byłem pełen energii tylko przez 30-40 minut, a potem to już był efekt równia pochyła do kimki. Dlatego pamiętajmy, nie rozliczajmy osób za to, co mówią na przykładowo 2-3 lata temu. Pamiętajmy, że każdy inteligentny człowiek musi musi aktualizować całe życie swoje informacje i wplatać, mówić o tym, bo jeżeli ja mówiłem, że węglowodany są spoko 3 lata temu, a teraz mówię, że jednak z obserwacji i z najnowszych doniesień naukowych i szkoleniowych wynika, że białko z tłuszczem jest lepsze, no to chyba to jest pozytywny efekt, że potrafiłem się przyznać do błędu i obrałem pozytywny, jak dla mnie najlepszy sposób odżywiania. Dlatego miejcie to na uwadze i korygujcie swoje błędy żywieniowe i nie bójcie się wprowadzać tego w życie, bo to jest naprawdę mega istotne. I z tą złotą myślą Was zostawiam. Trzymajcie się.